Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Achtung, a ze mną jest dzisiaj Przybyl
Siemanko.
i Świniomen, czyli Maciuś.
Hej, tak nieładnie. Siema.
Jak zwykle masz kutasa w mordzie.
Jak? 5 zł.
<laughs> Mikro.
A to jest odcinek z pierwszego odcinka nowej serii i w sumie jak na razie jedynej. Czekaj, ktoś mi dzwoni. Wydupiać mi stąd. Porzuciłem. Inaczej ja to skończyłem.
Dajcie syna, nie przeszkadzaj wszyscy.
No wiem, bo te frajery dzwonią. O Boże, Boże, Boże. Ej, jest tu jakiś przycisk na losowe miejsce?
Ale ja tak nie chcę.
Ej, Grabciu, to ty nagrywasz cały czas?
Mhm.
No to spoko. Dobra, bo to...
Dobra, ej, idziemy w mapkę. Dawajcie.
Dobra, okej, to idziemy w mapkę.
To jest?
Jest tu jakie, ale... Czekaj, wymieniarka.
Świąteczna choinka, jej. Też.
Chodźcie pod choinkę, zobaczmy, co tu jest.
Prezenty.
Jakieś gówno.
A kupa jedna wielka z wełny. Dobra.
Czekaj, tu coś piszę. Tylko nie widzę. For upska coś tam, dobra.
Prezent for... Jakie to jest? For Mateusz 2000 od tyłu. To co, idziemy w świat.
No, dawajcie.
Ale to kto prowadzi?
Przybyl.
Dobra.
Patrzcie, tam jakiś friki jest, po wodzie biegnie.
No to bijemy.
Dobra, ej, dawaj, lecimy.
Nie. Ała, biją mnie.
Dawaj na ring, dawaj na ring. Ja cię piszę.
Dawaj do tego typa, dawaj do tego typa, klepiemy go.
Wyklepiemy go.
Dobra, nie, nie klep go, nie klep go, nie klep go. A lognął.
Dobra. No to spoko, to idziemy dalej w świat.
Za oknem śnieg, a u mnie ona u mnie jest.
O, na mnie jest.
Przybyl jest...
Czemu Przybyl jest w ziemi? I Maciuś też?
O Boże. Bo mam lata.
Nie, przybyl jest tylko w ziemi. Przybyl jest w tej ziemi. O.
Ty też, gnoju.
I teraz tam. Tu. Co ty, coś ty budujesz? Ale mam lagi i nie wiem co.
Ja go bić nie mogę. Ej, to ja prowadzę, dobra?
No to Grabol prowadzi, no.
Za mną.
Czekaj.
Z racji z tego, że on nagrywa.
Zaczekajcie, zaczekajcie na mnie.
Przybyl, jak sobie za tobą? Przybyl.
Ej, to chodźcie.
No to idę.
Co?
Jak set za tobą.
Dobra. Gdzieś tak będzie. A w ogóle ktoś jest tak obeznany na tym serwie, jak tutaj się surowce to by dalej?
Pisz ukośnik drop albo ukośnik stone.
Ja jestem obeznany, że mam lagi.
Słyszysz?
Dobrze, dobrze.
Ukośnik drop wpisz. Działa takie coś?
Czekaj, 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 czekaj. Stoimy.
No, działa.
0,8%. 10% diamenta. Od poziomu 20 w dół. Iron i diaksowy kilof. No dobrze. A co tam jeszcze było?
A my biegniemy dalej.
Złoto 2. A reszta normalnie. Reszta normalnie, tylko diaksy od 20% w dół.
O lol, idę do tyłu sprintem, ale mam lagi.
Jak żelazo, złoto też dropi.
Czekaj, czekaj. To żelazo normalnie. X tak samo. X 100%.
Co ty wkręcasz?
To mam pomysł, żebyśmy się gdzieś tutaj mniej więcej... Znaczy to zrobili z taką mini kopalnię, nie? Na surowce podstawowe.
Jo.
To gdzieś tu.
Znalazłem.
3, 4. Tylko pochodnie by się przydały.
Dlatego przybyl jest dziś od drewna.
Ej, gravel jest nad tym węglem. Nie kopcie.
Przybyl? Jest sprawa, przybyl. Oj, sorry. Ale...
Co?
Idź po drewno.
No.
No to ty idź. O fuck! Ej, szybko, Grabol, pomóż mi.
Gdzie?
Wchodzę!
Bo mam lagi i mnie biją jakieś potworki.
Biję!
Dobra, czyli ja muszę iść.
Zombie padł, spider padł. Zombie drugi, znaczy tak, padł. Dobra.
O dobra, już nie mam lagów.
A ja idę po drewno.
Okej.
A ja schodzę w dół.
Maciuś, to ty czekaj tam na mnie gdzieś tam.
Gdzie?
No, przy tym jak zeskoczyłeś, to tam mnie zaprowadzić, gdzie przybyl poszedł. O.
Ja tutaj takie fajne schodki zrobię.
Żelazo!
Żelazo, żelazo, żelazo.
Ja się mogę założyć, że ono... No, żelazo tylko ze stona, idioto.
No bo taka jest prawda, no. Gdzieś tutaj ja też właśnie po drewno pójdę. Tutaj jest.
Polityka.
Tu jest bardzo blisko. Nie mam rejs minimapki. To jest najgorsze.
Ja też nie.
I właśnie nie mam sobie jak zaznaczyć.
Nice, nice. Ale lagi, nice.
To trzeba by było szybko na gildię zrobić, a nie przeczytałem, co trzeba by było właśnie na nią.
Łochopie, trzeba diaksy, łza gasta i coś tam jeszcze jakieś gówno.
I matkę Sobera.
Hehe. Razy dwa.
I Przybylską też.
Szkielet.
Nie, Sobera wystarczy.
Klepiemy.
<laughs> Ej, ja się zgubiłem.
Ale sklepałem go.
A ja... Tutaj.
Gdzie? To nie tu.
Jak nie tu, jak tu?
To nie tu.
Jak nie tu, jak tu? Nie, nie.
Na bank to nie tu.
No nie tu. Przybyl. <laughs>
O, to jest tu.
To idę po was.
To by trzeba sobie było jakoś tak fajnie oznaczyć. Tak milutko i ładnie.
Ja już wiem, gdzie to jest. Tylko teraz nie wiem, gdzie jest Przybyl.
Ej, tutaj są życia. Ciekawe.
Ej, tu jestem. Tu.
O, tu jest.
Ej.
Prawda, czy to, jak tu iron leci? Nie leci.
Przybyl, dlaczego ci życia spadły?
No bo mnie uderzyłeś.
Co tu jest?
A nie wiem, ja to zakopuję, bo się nie opłaca tam chodzić.
Najlepsze to jest to, że tu, z tego co tutaj piszę, to żelazo można wydobyć tylko ironowym i diaksowym kilofem.
No.
Wszystko tutaj tak miałem.
O, to dziwne, bo ja wydobyłem kamień.
Tutaj tak, X, tylko ironowy i diaks kilof, nieprawda. To no.
No i Maciuś też.
Idziecie za mną?
Nie.
Weźcie tam gdzieś są na dole. Przybyl gdzie? Where are you?
Ja wiem, gdzie jest Przybyl, ja teraz wungiel kopię.
Przybyl po dziurkach wchodził, nie?
No. Sprawdź, może jest TPA.
Przybyl się w dziurkach. Ale fajnie się spada. Uuu, widzę, że Przybyl tutaj już kopał trochę. To jest piętro 10.
Tak szczerze to mi tutaj żelazo nie chce lecieć.
Ej, Maciuś, chodź do mnie.
A gdzie jesteś?
No zobacz mój nick.
Widzę. Za mną jest szkielet, ale co z tego? W tej chwili. Czekaj, to jest... Idę przed do ciebie.
Ej, czemu shiftujesz? Co robisz, grabol? Patrz, ej, już drugie diaksy znalazłem.
Oj, oj, kilof mi poszedł. Ma ktoś kilof?
Oj, oj, oj. A ma ktoś drewno?
Mam patyki.
<laughs> Patyki to ja też mam, ale całe drewno zużyłem na patyki.
No to dajcie mi patyki.
No ja też. Ej.
Ale patykę mam.
Rzuć.
Ile chcecie? Trzymaj cię.
Dwa patyki są.
Masz 8.
Marzą się.
O, dzięki.
A tu a nikt nie zauważył, a na dole szkielet, nie?
Tak? O, faktycznie.
No. Taki nieszkodliwy szkielet.
Ej, nie traćcie drewna, piszcie kit tools.
Kurczę.
Teraz mogę tracić przybyl?
Kit tu.
Zobacz sobie, przybyl.
Aż wydrop. Szczerze, żelazo mi tu nie chce lecieć, to jest chamstwo.
A ja mam tylko jedną rudę.
Mi właśnie nic nie chce polecieć, ej. Ty to przybyl normalnie z tą nowym kilofem kopiesz?
Kurde. No a co?
Żelazo, żelazo, żelazo.
Grabol, jeszcze tutaj by się Jędruś przydał, ale...
No właśnie, ja potrzebuję tego.
Po co?
Bo mi dzisiaj płakał, dlaczego nie chce na SKKF grać.
<laughs>
Żelazo mam!
O, kurde, gratulacje. Ty wariacie, ty krejzolu.
Twój stary.
A twój dwa. Ha, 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 ha.
A ty dwa szmato.
Oraj pole.
Olaj pole na traktorze, hej, hop, siamada.
I wypasaj koguty.
Co?
Ej, mi nie chce lecieć w ogóle ej, żelazo. Ej.
To czekaj, ja tam podejdę, zabiję cię i zobaczymy, czy ci dopiero zacznie dropić, okej?
Nie.
Nie no, może to pomoże coś.
Nie.
To ja idę.
Ale przynajmniej mi się tutaj będzie to podobało to, że właśnie tak szybko nie będzie wszystko leciało, nie? Tylko trzeba ze troszeczkę...
Dobra, Maciuś, idę cię zabić.
Nie. Moje piękne levele wejdą.
<laughs> Jesteś tego pewien?
Jestem tego pewny.
<laughs>
W głębi duszy o tym wiem. <laughs> No i co? Nie! Nie! Kutwa, łuk wyrzuciłem. Mam jedno serduszko. Exp wszystko pięknie, ładnie leci, ale żelazo nie. Exp jak najbardziej.
Jestem tego pewny, Maciuś.
Tak. No nie! Ale nie zabijaj mnie, bo tego, trzy życia straci.
Nie chcę.
Już myślałem, że
Maciuś, czemu ty sobie tam pod nosem śpiewasz?
Dajem lepiąc żelazo i wyleciało. Jestem taki dumny z siebie.
Ej, tak szczerze, to wiesz co ci powiem?
No i żelazo drugie.
Dawaj dwa żelaza już, w tym momencie.
Nie mam.
O.
Za niedługo trzeba będzie nakręcić jakiś specjal z okazji 5 subskrypcji. Normalnie.
No, najlepiej vloga.
Jesteś pewny, że nie masz żadnego żelaza? Słyszysz?
No jasne.
Dawaj dwa żelaza.
Chłopie, nie mam, chciałem zaszpanować. No ja nic nie mam, chciałem zaszpanować, wiesz jak to jest, nie? Takie szpany, kurde. Grabol! Bo nie będę grał.
Pierwszy odcinek wprowadzający. Grabol YouTuber.
Pierwszy odcinek wprowadzający zabić przybyla.
Co jeszcze raz?
Nic, nic.
No nie. <laughs>
Ej, głupku! Ej, ja dednę!
Oh no.
Mogę?
Ej, mam pół... Nie! No nie bij mnie!
To z łopaty.
Nie, nie bij mnie!
Oj, nie trafiłem. Jaka szkoda.
No nie bij mnie!
A co ty tu masz? Oj, chyba cię przybyl dednę.
No nie bij mnie!
Dobra, czyli tym akcentem,
Grabol zrobi wszystko dla hajsu YouTube'a.
że jestem dobroduszny i w ogóle podarowałem dwa razy życie Maciusiowi i raz Przybylowi. To kończę odcinek. Do następnego odcinka. Cześć, pa.
Dobranoc.
Nara.